Jestem Mixss, witam. Hej, cześć, witajcie, jestem Mixss, witam nas, was na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft. Chciałam pokazać ten komis samochodowy, co wybudowaliśmy ostatnio. O kurde, idzie na nas. Nie macie. Omijamy to mięcho, bo ono zgnije, nam się nie przyda. Patrzcie, ja tu szluga mam. O nie, jednak nie. Ej, nie wziąłem papieroska. Patrzcie, i tak oto wygląda Lamborghini rok dwa tysiące piętnasty, trzy staki żelaza, Ferrari, Ferrari ro, rok dwa tysiące siedemnasty, cztery staki żelaza, bo Fela, Ferrari. O, tutaj Passatcik. Passat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, czterdzieści żelaza. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Mercedes-Benz sto żelaza. B M W dwa tysiące piętnasty rok, jeden, jeden stak żelaza. Tutaj Mustang dwa tysiące siedemnasty rok, dwa staki. Passatcik, no tylko teraz osiemdziesiąty dziewiąty, trzydzieści żelaza. No nie, aż żal nie skorzystać. Audi dwa tysiące osiemnasty rok, jeden stak żelaza. Uczciwa propozycja. To są propozycje. Co tu drzewko tu robi? Daj mnie je. O tu je połóżmy. O tu będzie sobie rosło. Jesteśmy w sądzie. Sądzie ostatecznym. Dzień dobry. Okej, idziemy dalej. A właśnie, dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli. Dawaj level, dawaj level. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, żebym nagrał. Znaczy, czy coś buduję, jak właśnie tamto. Gdzie? Hmm, hmm. Dzisiaj dla was będę nagrywał cały dzień odcinki, ponieważ nie poszedłem do szkoły, bo nie mogłem. Znaczy, nie, że nie mogłem, bo do szkoły <laughs> mogę. Tylko że nie chciałem dzisiaj iść, jakby, bo dzisiaj miałem dużo strasznie tej szluga. <laughs> To jest jeszcze niezapalony szluczek, ludziska. Niezapalony on jest jeszcze. I idziemy teraz po zapalony. To jest zapalony.
Przeróbmy sobie trochę drewna. E, siup. I mamy zapalniczkę. Pa. Jest. Szluczek. W ogóle chodźcie do... Nie mam pochodni, kurde. Idę zrobić pochodnie do mnie, bo ja potrzebuję mega dużo pochodni. Bo pójdziemy do kopalni. Szukać diamentów. Ta winda. Lecimy jak Superman. Już zaraz będziemy. Jest. E, nether, nether, obsidian, piecyki. dziesięć. Bo ja o pięćdziesiąt dziewięć, fajnie. Tutaj było jeszcze osiem. Więc wszystko ok, bo ja nie mam drewna. Znaczy, drewna mam dużo. Przeróbmy tyle i tamte całe na patyki. O kurde, ile my tego mamy. Wow, wow, panie. Teraz torcze. Kliku, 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 kliku. No, <laughs> ile my mamy pochodni? Ile papierosów? O kurde. To weźmy sobie może tak na razie w rękę. No wyjść nie mogę. Dzień dobry, chciałbym wypłacić swoje pieniądze. O, siedem bloczków mamy. Pieniążków. Zaraz muszę pójść sobie kupić ciepłe ubranie na zimę. sześćdziesiąt trzy. Chyba za dwadzieścia sztabek. Czekajcie. Mm. Chyba za dwadzieścia sztabek było takie fajne te ubranie, które ja widziałem i bardzo chciałem. Jeszcze ten crafting. O, teraz to ładnie wygląda. Skrzyneczkę poproszę.
Gdzie jest skrzynka, bo nie widzę chyba się. O, jest. Siup. Dobra, mamy. Mamy sześćdziesiąt trzy, czyli za jakieś tam marne grosze kupimy sobie w Pepco ubranie. Gdzie jesteśmy? <clears throat> Tylko jakie? Na pewno weźmiemy sobie o te spodnie, bo one są ładne. Znaczy, są fajne. Weźmiemy sobie te buciki. To sobie weźmiemy. To. Czekaj, po co nam dwa? Dwa razy taka. Weźmy sobie o takie spodnie jeszcze. Z modelu fajna. Pokaż, jaką mamy zbrojkę. Ona będzie fajna. Tylko potrzebuję się skórzanej klaty. Mhm. Ciekawe, kiedy będzie dostawa. Na przykład bardziej takich o tych, nie? Bo mnie to ciekawi. Tu postawię skrzynkę i tą zapłatę im. Tyle. trzydzieści. Załóżmy to całe piękne ubranie. Pa, jestem biznesmenem. Teraz jestem jeszcze większym, nie? Ty, mogę przecież ją, ją enchantować. E, fajno. Pa, jaki garniturek. E, wolę na razie chodzić w enchantowanej. Więc mam lapis przy sobie. Mam pięćdziesiąt. Fajnie, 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 fajnie. Gdzie ty wchodzisz? Stachela. Headshot. Tu jest mój opór. W ogóle patrzcie, ja chciałbym pozbierać mega, mega dużo kwarcu. I wiecie co zbudować? Willę. Jeszcze taką willę, <laughs> krów willę. Blast Processing, Unbreaking Protection jeden. Okej, na spodnie Blast Processing. Ok, na takie, takie spodnie. Unbreaking jeden. Na klatkę. Protection. I na budki. No na budki nas. Projekt. Oto. Mamy zerowy level, ale mamy dobre zbrojki. Jej. Dobra, więc ogarnęliśmy trochę rzeczy. Mamy papieroska. Palimy, palimy, palimy. Spalony. Odkładamy nasze... <coughs> Odkładamy nasze zbrojki.
Patrzcie i ludziska, ile ja mam zbrojek. Ile żelaza mam, nie? To jest... Naprawdę jestem mega bogaty. Ja nie wiedziałem, że mam tam jeszcze coś takiego. Schowajmy to tu. Dobra, ja się z wami już będę żegnał. Trzymajcie się. I cześć.